Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch. Dzisiaj jest ze mną Mestako,
No witam.
Vinci
Yo.
i Pablus.
Welcome.
Dzisiaj tak bardziej poważnie.
Jak zapewne, jak zapewne zauważyliście, jesteśmy tutaj dosyć groźną ekipą, ponieważ będziemy... No a zresztą zobaczycie. Kurde, co ja będę spoilerował. Dobra, to lecimy.
Tak, tylko koniecznie pokaż im, jakie wybraliśmy bronię, Mel.
A to wszystko zobaczymy. Wszystko się okaże później. Na razie nie będę nic mówił, może tylko pokażę. Aha, jeszcze kupić trzeba rzeczy. W ogóle robimy y, nową misję, znaczy nową, y, z, z tego nowego Wolfpacka. Y, Undercover. Tak. Możecie sobie zobaczyć. Poproszę o ready.
Wszyscy są ready.
A bardzo proszę.
A, dziękuję bardzo. Sobie zobaczmy opis misji. Mamy porwać pewnego jegomościa.
I torturować.
Musimy wydusić z niego informacje pewne. A wszystko
I już może
Gdzie, gdzie
zobaczycie.
się tym zajmie.
trzyma gumki?
Najlepsze, że to podleci chyba po niego ten he helikopter, nie?
Ej, ale czemu ty tego nie pominiesz?
A mówiłem, że zobaczymy sobie opis. Dobra, nieważne, no.
No dobra, no, on gadał o tym samym już.
No dobra.
Robcio?
Dobra.
Słucham? Wow!
Co ty tam masz?
Posmyram cię.
A weź jeszcze tak kucaj. Ale, no kucaj i to jeszcze rób.
Kucać? Czek.
Oh god.
Ale, ale przycelowanie kliknij. Cały czas. Bo ty musisz to prawym cały czas trzymać, nie?
No.
O. O. I teraz. <laughs> Jak taki trochę zdałniony człowiek, dobra.
Trochę z-
Dobra, ogólnie widzicie tą limuzynę? E, zaraz podleci pod, pod ten helikopter z takim wielkim magnesem chyba. Jeśli się nie mylę.
Już mamy w nich strzelać?
Wow, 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 bo oni nas wykrywają, to nie.
I mamy w nich strzelać już?
Nie, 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 nie.
A co?
Czekaj, co, co mamy? Wait for uh, ten show. Sir, uh.
A nie mamy chwilę gdzieś pobiegać, znaleźć?
Czekaj, scare, scare him.
Preparatos.
Mamy go wystraszyć. O, właśnie. I on teraz biega do limuzyny, bo się boi.
Aha.
Ej, a co ja bym go zabił? To fail, sfailowana misja?
<laughs>
No dobra. Bo ogólnie...
Ogólnie on tam siedzi. Ja chcę zobaczyć, jak go zabiera ten yy, helikopter.
To dźwig.
To, a to nie helikopter, a to dźwig.
Generalnie rzecz ujmując to...
Nie, dźwig.
Ale patrzcie. Jup. I zabiera.
Ja patrzę to od góry.
No patrz. Dobra, trzeba tam pobiec.
Tam jest helikopter.
Będzie zrzucał zaraz.
Tylko to gdzie to będzie? Czy to tu?
Majda nim.
Halo?
Nie.
A nie, on na dach to wrzuci.
Bum.
Skurczybyk.
Nie.
Trzeba na dach iść.
No, jest na dachu. Ło! Zapadło się.
Ło! Sufit mi się zapadł! Halo!
Ło, lecę!
Znowu mi...
Halo!
Tak jak kiedyś.
O, you motherfucker.
Łup!
Jak go torturować tutaj w tej limuzynie mamy?
To najpierw musimy go uwolnić stąd.
Zaraz, spokojnie.
Chodzi wie co.
Kowboju. Pablus, proszę tu zamontować.
Ależ proszę.
A w ogóle czemu ty to mia- ty miałeś piłę? Czemu?
Nie wiem. Bo jestem fajny, nie?
Myślałem, myślałem, że host zawsze ma.
No to ja mam piłę. Nie, no ja jestem fajny, to ja mam.
Ja chcę go już torturować, halo.
O kurde, bo to się zapaliło. I co teraz?
Co?
Jak, jak on spłonie, to co? <laughs>
Będzie bardziej chętny do współpracy.
A. Walić to. On drze ryj tu.
Wiem.
No.
O, jeszcze, jeszcze będzie
Biedak.
O chu.
ryj.
Za dużo Dying Lighta, teraz nie umiem też strzelać, w ogóle nic nie umiem.
E, ale tak mi go też szkoda teraz. Bo co jak nam się wcześniej wyłoży? Nie będę mógł torturować.
Ogólnie wziąłem sobie jakiegoś L K M a. Brenner chyba coś się nazywa. Całkiem fajna broń.
Niemiecki.
A ja mam, proszę was, jakiś shotgun i, i, i mini digla.
No kurde, znowu się popsuło.
Ło!
Dawajcie mi typa szybko.
cztery K. Jednym strzałem w ogóle.
No halo, proszę tą piłę szybciej się piłować.
Ja chcę już nękać te...
O!
Ej, bo mnie tu snajper! Halo!
Widzę, że znala...
Snajper mnie strzela. No.
O, halo!
Widzę, że...
Wyciągam go już.
Widzę, że znale... znaleźliśmy wspólnika do naszych he, celów.
Ej, bo to jest od konia snajperów, nie? Nie chcę tu...
O, dzień dobry, przyjacielu. <laughs> Za chwilę nie będziesz taki szczęśliwy.
Proszę iść ze mną, przyjacielu.
Zapraszam na górę, <laughs> przyjacielu. Co strzelasz do mojego ziomka?
O!
Spokojnie, ja się tobą zajmę, przyjaciel.
Ej, ma ktoś łom?
Um, nope. Trzeba znaleźć.
Wstawaj, kolego.
T, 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 t.
Nie trzeba znajdywać, ale łom, łom by przyspieszył...
Teraz już przyłożę.
O kurde, chodźcie tu, buldożer! Albo nie, nie potrzebuję waszej pomocy, kurde.
To zabij go, no co, nie umiesz? Buldoża zabić nie umiesz.
Nie potrzebuję waszej pomocy. Ej, w sumie nie ktoś tutaj... Y, y, o właśnie, Pablus, bo ja kurde to nagrywam i... Nie będę...
Też nagrywam, tylko nie od początku.
No to... Ej, to w ogóle jest takie... Te...
Halo, dysk poproszę.
Jak w Hotline Miami tutaj jest troszkę. Pablus już wyciąga z tego.
Tak, ja już tu biorę serwer.
E, z bagażnika, prawda?
Tak. No anal.
O.
Proszę zamontować dysk, a ja się zajmę naszym przyjacielem.
A, bo ogólnie... Ogólnie Pablus nazwał swoją maskę No Anal, taka ciekawostka. <clears throat>
Y, tak, y, ro, Robuch, chodź tu.
Łodzie, prąd trzeba podłączyć. O.
Pokażesz wszystkim.
O!
Czekaj, patrz.
Zaczynaj, zaczynaj, Mestako, chciałeś być pierwszy.
O, chodź tu. No.
O!
Lej go po dupie.
Dobrze! Bigo!
A, haha.
Czekaj, naładuję jeszcze mocniej mu przyłożę. Uuu.
Jak strachu w Pitbullu dajesz.
Tak. Czekaj, wiążę go jeszcze, żeby się nie zamotał.
Dobra, teraz moja kolej.
O.
Teraz ja? Mogę ja? Mogę ja?
I teraz hop.
Dobrze. Patrz, ten jeszcze jaki chętny przyszedł.
O.
E, e, te, tego nie było w planie.
Nie? O to dobra. O masz.
I po głowie mu!
Mów. Gadaj. Uuu.
Godoj!
Giń.
W kolano...
O widzisz, już się wygadał.
Dobra, to, te, to mu trochę po, po głowie.
Też wpiszę te hasło, które nam powiedział.
O. Ej, co jest? Nie reaguje.
Ja tu szukam desek, ale nie ma nigdzie.
Powiedział nam jeden kod już.
Ale nie reaguje teraz. Jest tak, o kurde!
No halo.
Chyba go troszkę za mocno obłożyłem
A?
moim kijem z kolcami.
No właśnie nie, właśnie za mało. Zobacz. Ej, no on nie reaguje na moje, kurcze, argumenty.
To czekaj, zaraz zareaguję.
Pablus, ty masz tłuczek do mięsa.
Już?
Poczekaj, załaduję sobie go.
Ło, co zrobiłem?
Jeee!
<laughs>
No nie, ale weź go walnij. Walnij go w mordę.
Walnij go w mordę. Agresor.
O.
No, łatwo zrobić, trudno powiedzieć.
No, no, no kurde, Pablus. Po prostu klikasz E.
No biję go. Ej, czemu ten mołotow nie znika w ogóle? To za bezsens.
No. Pablus, dajesz. Proszę mi pokazać, jak, jak ty mu dajesz mordę.
Proszę przyłożyć mu tłuczkiem do mięsa.
Jeszcze, o tak, po, po czole mu, bardzo dobrze.
Oh yeah! Zrobię mu czoło jak lotnisko.
Tłucz go, tłucz! Mm. Wszyscy na raz.
O, dobrze.
Nawet Miszor tu pociągiem wy...
Ja mu po klacie, kurde, y, gwoździe mu w klatę wbijam.
kurde ledwo.
Ja mu w tył głowy nawalam.
I, i kolejna zszywka. Dobra. Patryk, myślę, że czas na ciebie.
O.
Ty masz najbardziej zwyrodniałą broń.
Czas na... Czas na finał.
Się napaliłem. Przesuń się, Pablus.
Obcęgi, po kciukach mu.
Proszę się odsunąć.
Ja mu, pa, ja mu robię dziadka do orzechów.
Po kciukach obcęgami, dawaj. <laughs> O!
To czekaj. E, Robuch, to ja mam pomysł, bo jak go tak będę po głowie, po głowie tłukł, z niego nie wyciągniemy.
O kurde, gnoju.
To ja stanę na głowie, żeby mu krzywdy nie zrobić
Dziadka do orzechów!
O, dobrze, dobrze, teraz mu.
i będę tłukł gdzie indziej.
Dobrze.
Mm.
Ja mu robię dziadka do orzechów, załaduję, o, jeb!
Ucho mu.
Jeb!
Po, po głowie mu ten mestako stoi na, na oparciu krzesła i go napierdziela po głowie.
On już tu ledwo żyje.
Mm.
Patryk, weź mu poobcinaj palce. Niech se nie myśli.
Ok.
E, a to tak adekwatnie do tej sytuacji polecamy film Pitbull Nowe Porządki.
Tak, polecam fajny film. <laughs>
<laughs>
Polecam film Deadpool, nie byłem na premierze.
A, tylko zaznaczam, że tak film taki bardziej plus osiemnaście, ale...
To mimo, że opis filmu jest plus piętnaście.
Tak, no to dobrze.
No.
<laughs> I tak y, wiem, że masz na przykład trzynaście lat i na to pójdziesz, ale...
O, buldożer.
Co ja mówię? osiem. <laughs> Hmm.
I tak nikt ci nie zrobi nic.
O, zabiłem dziada.
Pikawa mnie zabolała. Oh god.
Pikawa cię boli. O, jego bardziej chyba.
Nie sikawa, tylko pikawa.
Czekajcie, wbiję mu w oko. O, masz, po, po twarzy. O, dobrze. O, implanty w głowę z gwoździ.
Robu, chcesz zobaczyć dziadka do orzechów?
E, a pokaż. Wow, co tu się stało? <laughs> Po żebrach mordę z młotka.
Musiałem trochę... <laughs>
Teraz jest dobrze?
O, oj, oj, oj.
Po krześle bije.
Oj, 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 co ty mu robisz? To chyba...
Dziadka do orzechów.
Chyba do orzeszków takich innych.
Czekaj, muszę mu przyłożyć z kija, bo coś tutaj on za dobrze się czuje.
Tak jest, po łbie.
Oj.
Ojej, o, Pat- Patryku, co się stało?
Vinci umarł.
Ja tu się wbijam na hardcora.
Ej, Bulldog do, do was idzie tak w ogóle. Generalnie rzecz ujmując, no nie?
E, co ty gadasz?
Dobra, no już nie, bo już go zabiłem.
O, kolejna porcja chyba.
O.
To wiecie co, ja może mam pomysł.
Wiesz co, za dużą mu krzywdę zrobiłem.
Wiesz co, odsuń się, odsuń się, to, to na nim zrobi wrażenie chyba.
Ło.
<laughs> Co, słabo? Słabo?
<laughs>
Kurna, słabo?
On chce jeszcze.
O kurde, snajperzy do mnie strzelają.
Wiesz co, ja tak mógłbym...
No panowie, no, jak mnie chronicie?
Ja tak mógłbym cały dzień siedzieć mu na kolanach i nawalać z tego baseballa. O taką sobie mu siądę i będę tłukł. O, znowu.
O! O! O, patrz, co się st- Co ty mu zrobiłeś? Patrz, jak się zakrwawił cały. Mu przywaliłeś w mordy, to aż krew wyleciała.
E. <laughs> Przepraszam, przyjacielu.
O! Dobrze.
Nie, no po prostu jak ja go tak tłukę, to cały czas przed oczami mam tą scenę z Pitbulla. Jak ten strachu go układał tym baseballem.
Tak.
Ej, ale mnie wal mu po głowie.
<laughs>
Mam biało!
To ja może mu stanę na tej głowie, co?
Sorry, boję się krwi, dlatego walę nośnik.
O matko.
O!
Gadaj, śmieciu.
Jakie jest hasło do konta na Brazzersach?
O dobrze, powiedział.
Dawaj premium.
Już pisuję hasło. Tak jest.
Ale w sumie to są trzy stronki, to ja bym powiedział taki... E, pierwszy, teraz Brazzersy, bo Brazzersy to najbardziej wartościowsze to na końcu. E, ale trailery można oglądać, więc jest dobrze.
<laughs>
E, tutaj te jako te drugie to może być na przykład um, Pornhub, że, żeby nie mówić tutaj. E, a te pierwsze to może być e, czerwona tuba. A, a nie twoja tuba, tylko czerwona, bo na twojej tubie oglądacie, a na czerwonej to jest coś innego w ogóle.
Tak, ciekawe.
<laughs> A tak w ogóle ta czerwona tuba podobno zbankrutowała.
Jak to?
Co? Co ty gadasz?
Tak słyszałem.
Nie ma popytu na... He. Hmm.
<laughs>
Tem terem ten. <laughs>
Niech dodadzą zakładkę dzieci, to zaraz będzie kurde.
What the fuck? Może...
O kurde, zginąłem. Halo! Proszę mi pomóc!
Ej!
Ja pomagam Patrykowi teraz.
Proszę mi pomóc! Proszę mi! No. Kurde.
Te ziery. Ej, bo...
Kurde, bicie snajperów.
Układam policjanta i kurdie.
Ja mam L K M-a, także z celnością bywa różnie. O kurde, mam szaro.
Winny ci.
Halo, wstawaj.
Uratowałem Jores.
Proszę apteczkę.
Ja mam!
Synu.
Proszę.
Tu.
Mu na kolanach postawię.
Oho, a możesz? Lol.
<laughs>
<laughs> Co? Dobrze, jeszcze mu po, po głowie tam troszkę. Ej, ale jak on wstanie, jak, jak on jest taki zmaltretowany?
E, Nie wstanie już.
Bo my musimy go chyba jeszcze zabrać gdzieś, nie? Czy się... Nie, on tu zostaje przecież.
Ja dopilnuję go.
E, to li-, lajty.
Łopanie!
O kurde, kto mnie tak leje?
Ej, powiem ci, że chyba zginę. Przez te snajpery.
Complete the hack. Ile tam zostało? <gasps> Patrz, przelaliśmy właśnie dwadzieścia pięć milionów na swoje konto. Dziękuję, przyjacielu.
Jej.
Masz jeszcze parę gwoździ na drogę.
Weź mnie ulecz tu. Halo, proszę pana.
Ja muszę kija jeszcze na nim rozłamać. Ale wiesz co? Ostatnim razem jakoś go mocno zmarnowaliśmy.
No powiem ci, że jakoś mniej go laliśmy, a, a bardziej ginął wtedy. Dobra, chodź murzynie. Starczy.
Ej, to już koniec? Już idziemy? Już escape.
Tak.
Już idziemy.
Idziemy, chodźcie.
Łe, to lipa.
Dobra.
No to jest prosta misja i szybka.
Chciałem go jeszcze trochę poddać.
Halo, co tu się pali? Ej, ogólnie czekajcie.
Ją by na Deadfishu było można zrobić.
Czekajcie, bo chciałem wam coś pokazać w tej misji ciekawego. Czy jest tu gdzieś jakaś ściana, którą mogę wysadzić?
Nie ma.
No bo były, kurde. Przynajmniej wcześniej. Były ściany do wysadzenia. Te...
O, ja to zniszczę. Bum.
Gdzie?
Ej, za późno.
Halo, pomocy. Halo, Pablus.
Dobra.
Nie!
Co wy robicie?
Co?
A dzięki.
Co? A, bo zginąłeś.
No.
Aha.
Weź mnie podnieś, ja ich uratuję szybko.
A to mogłeś mówić, że zginąłeś.
Eee, panowie.
Bo mnie tutaj Kloker gonił. Robuch, chodź!
Tarcza.
Biegnę.
Szybko.
Robuch! Jak mnie nie uratujesz, to umsup.
No, snajper. Dlaczego nikt tych snajperów nie zabija?
No bo ja mam L K M-a, także ponawiam pytanie.
A ja mam dwa granatniki.
E, co? Czemu?
Dzięki.
Nie masz dwóch granatników. Wcale.
No jak to nie?
Oszukistu. Oszukisto.
Skąd wiesz?
Bo widzę, że strzelasz z pistoletu.
Pięknie.
A to nie, bo ty masz urojenia jakieś. O, mam najlepszą celność.
Moje upierd... Yy, dobra, nieważne.
<laughs>
A i kto, i kto tu jest najlepszy tym gościem? Highest body count? A kto? I kto jest największym downem? Ha, Robert?
He, no to było do przewidzenia. <laughs> Przecież. No. A w sumie jest strasznie fajna misja szybka.
No i tyle expów i w ogóle wszystko.
I można fajnie tłuc te.
O, halo, setny level!
Keep calm and trianal.
To co, może od razu sobie przejdę na kolejny Infamy, co?
Nie.
<laughs> Tak.
Nie. O, pieniążki.
Nie mów mi, jak mam żyć.
Kurde, maska jakaś.
No, ja dostałem skórę. He. To wiesz.
Leder.
Ludzką skórę. Dla ścisłości.
O, to, to jest moja maska właśnie.
Za załóż sobie na nią coś. Powiem gdzie.
No anal.
Dobra, to co? Przechodzimy na Infamy, kurde, chyba.
No jak to?
No tak to. Become Infamous.
No jak to?
Łe. Nie mogę być gorszy, muszę szybko wbić też poziom.
Ale zaraz, bo ja stracę... Yy... Czekaj. Yy... Jak to jest, Pablus, z tymi... Yy... Yy... Jak mam już piąty prestiż.
No to już nie tracisz hajsu ani nic.
Ale tego zwykłego też, nie?
Też nie.
Co ty gadasz?
W ogóle już nic nie tracisz.
Skill points?
Broni i nic.
You will start over no skills. Hmm.
Dobra, to może już kończ? <laughs>
Yy, nie mów mi, jak mam żyć. To wiecie co? To ja wiem, co ja, ja mogę zrobić.
No to zrób to infamie, bo i tak nic nie stracisz, po prostu się robi.
To ja odzyskam trochę pieniędzy, trochę milionów z tego, z, z resetu tych skilli.
No właśnie, to jedyne co musisz zrobić, to te skille sprzedać.
No właśnie, to tu zrobię na szybkości.
No.
Odcinek i, i tak nie trwa długo. dwadzieścia minut, także...
No u mnie dziewiętnaście czterdzieści sześć.
O, to tutaj prawie trzy miliony, panie. To, to są niezłe, niezłe pieniądze.
Dobrze, tak więc. Robuch już? Ja chcę się żegnać.
A to się żegnaj.
A ja wam zaspoileruję, co będzie w następnym odcinku u mnie na kanale. Offshore Payday został dodany i mam zamiar y, przepić y, na offshore moje bilion dwieście pięć no, tych milionów, nie, jak to jest? Mam dwieście pięć milionów i jeden ten bilion, czy, czy miliard, czy on wie jak to jest.
Dobra. Co ty gadasz? Wszystkie pieniądze. O, wiem, co jeszcze kupię. Kupię sobie y, piąte y, możliwe drzewko za dwadzieścia milionów z offshore.
No nie.
No. Tak, także widzicie.
Nie gadaj.
Tak oto rodzi się legenda, czy coś.
Dobrze, więc y, już zrobiłeś robuch?
Oho.
Szósty Infamy. Tak jest.
To się pożegnamy razem.
Dobrze, no to słuchajcie. Aha, jeszcze mogę sobie punkt dodać.
Dobrze, tak więc słuchajcie. E, dzięki, że oglądaliście.
Dobrze, tak więc słuchajcie.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, y, komentarz, y, fajnie wam się grało, znak zapytania, albo więcej filmów, wykrzyknik, wykrzyknik, albo y,
Yy.
Albo Mestako był mistrzem.
nie wiem. O.
No. Y,
Albo napiszcie
O, dobra.
napiszę tak, gratul...
keep calm and try anal.
Gratuluję Mestako, wykarowałeś tą grę.
<laughs>
O.
Dobra, chyba tu pójdę, bo tu jest najbliżej do najfajniejszych masek według mnie.
Dobrze, tak więc y, to tyle.
No. To tyle.
Na, na razie, cześć.
Odcinek krótki, ale
Proszę.
Bajo, bajo.
satysfakcjonujący. Dziękuję bardzo.
Tak, subskrybujcie.
Ja
Do
Bajo, bajo,
byłem
widzenia.
bajo, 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 bajo.
Robuch. Dziękuję bardzo.
Bajo.